Przedstawię koncept. Koncept jest taki, żeby rozgrzać wyciskanie leżąc obwodowo, czyli nie robię jednego ćwiczenia wyciskania leżąc i oczekuję, że wszystkie mięśnie będą równomiernie, ładnie rozgrzane, bo niektóre oczywiście będą faworyzowane i niektóre będą trochę niedogrzane. Ja robię coś takiego jak rozgrzewka obwodowa. Oczywiście fajnie jest mieć siłownię dla siebie i, i zrobić to tak, jak teraz zaprezentuję na, na filmiku, ale w czasie tej rozgrzewki podpowiem Wam, jak to zrobić, kiedy siłownia jest busy, czyli, czyli za, zajęta. Najpierw mamy tutaj wyciskanie leżąc. Spójrz tam. I wyciskanie leżąc zrobimy najpierw jedno powtórzenie. Ja robię takich serii od ośmiu, może od sześciu do dziesięciu powiedzmy w rozgrzewce. Od siedmiu do dziesięciu, zależy. Powiedzmy, że dziesięć, ok? Czasem robię powtórki tych serii, jeżeli na przykład czuję, że sto sześćdziesiąt wycisnąłem i taki zgrzyt jakiś był, to wrócę i powtórzę to znowu, tak? Czyli najpierw robię to, wszystkie te ćwiczenia robię bez przerwy, a później powiedzmy dwie minuty przerwy za, po tym, ale tutaj zaraz będę tłumaczył, tak? Czyli sobie wyobraźcie te kilka stacji, co obejdę. Przynajmniej robię trzy stacje, czyli ławka, drążek i wyciskanie na barki e, na stojąco. Ale dzisiaj pokażę jakby full zestaw e, na, na pełną rozgrzewkę. Szczególnie Wam się to przyda, kiedy jest zimno i kiedy jesteście starymi, stetryczałymi staruszkami, którzy muszą się dużo więcej rozgrzewać niż młodzi. Jednak się mniej kontuzjują niż młodzi. Dobra, więc tak. Czym jesteście silniejsi, tym też bardziej musicie się rozgrzewać. Najpierw wyciskanie. No i wiadomo, przy wyciskaniu oceniam sobie, czy czułem jakieś niepotrzebne naprężenia, że za bardzo na łokciu, za bardzo na barku, coś czułem naprężenie. I, te, i to, co poczuję, że to naprężenie takie jest za duże, zdeterminuje też częściowo te moje rozgrzewki, ale tak naprawdę sprowadzi się do tego, że jeżeli czuję gdziekolwiek to naprężenie, to powrócę do tego samego ciężaru w następnym obwodzie i zrobię go znowu. A jak trzeba będzie, to jeszcze raz, aż przestanę czuć to, aż, aż te smarowanie, że tak powiem, wróci, ok? Teraz jest po prostu jedno podciągnięcie na drążku. Ja nie marnuję energii na, na rozgrzewkach. Oczywiście jest dużo, dużo tych serii, dużo obwodu, ale nie robimy dwadzieścia powtórzeń, dwadzieścia, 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 jak w takim klasycznym treningu obwodowym e, w celu zrobienia jakiegoś conditioning, tylko aby Rozruszać układ nerwowy. Poza tym w dalszej części dnia będę robił ciężkie podciągania na drążku, co już będę miał dobrze rozgrzane. Będę miał też trochę rozpiętek, trochę wyciskania sztangielek, trochę uginania na sztangielkach. Także to już będzie wstępnie rozgrzane. Tutaj nie robię tego, żeby zrobić jak najszybsze powtórzenie, tylko żeby się raczej wczuć. Raczej taki powolny, dokładny ruch zrobię. Tutaj tak samo. Nie robię tego na speeda, tylko żeby każdy centymetr ruchu tak jakby osobną jednostką motoryczną włączyć. No i zauważcie, że już to większość mięśni jest pokry-, pokryta, jeżeli chodzi o wyciskanie leżąc. Teraz jeżeli ktoś ma dobry leg drive, to rozumie, że trzeba bardzo dobrze rozgrzać się też w anterior chain, czyli mięsień piszczelowy przedni, czworogłowy, mięśnie zginacze bioder, mięśnie brzucha. One wszystkie w mostkowaniu napinają się łącznie. Więc tutaj mamy taką maszynę, którą normalnie się używa w ten sposób, prawda? Ale zsuwam to na sam dół, nie na biodra. Także jakby siedzę nad tym hamstringami, tyłek jest powyżej. I tutaj można wziąć sztangielkę oczywiście i zrobić to ciężej. Taka mobilność do, do mostkowania zawsze się przydaje. Do mostkowania jak trzeba coś rozciągnąć, to nie plecy, tylko brzuch. Nikt tego nie chce zrozumieć chyba, jeżeli plecy się rozciąga, to w ten sposób. Brzuch w ten sposób, czyli czym bardziej wydłużę dystans pomiędzy mostkiem a, em, prze-, mostkiem a kroczem, mostkiem a, e, pępkiem powiedzmy, żeby ładniej to brzmiało, to wtedy mogę bardziej wygiąć się w odcinku lędźwiowym i zrobić ładniejszy mostek. Następnie, po tym wszystkim było po jednym powtórzeniu, to zrobimy teraz po pięć. Biorę sobie gumkę, napinam ją tu, prościutkie łokcie i teraz prostymi łokciami ciągnę, ciągnę aż do wysokości czoła. Na wysokości czoła mam optimum pracy dla tylnych barków, być może nawet na czubek głowy, zależy jak to zbudowany też jest, tak? Czy ma długą szyję pewnie. I tutaj cały czas mamy to naprężenie. Nie, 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 nie robimy tak i później to, tylko cały czas. I nie boimy się tych zablokowanych łokci. Ludzie później dzięki temu, że mają proste łokcie w tym ćwiczeniu, łatwiej też robią lockout, bo to taki się staje naturalny. Robię tego sobie pięć powtórzeń.
Jeżeli gumka jest za sztywna, no to można ją szerzej chwycić. Tu nie ma jakiejś większej chwały w tym, czy się zrobi tak, czy owak. Następnie rotację. Żeby tę rotację <clears throat> zrobić, można ją, wiadomo, na stojąco zrobić. Jednak efekt uzdrawiający dla mięśnia jest taki, żeby mięsień był rozciągnięty w czasie ćwiczenia. Czyli jeżeli ja zrobię rotację na stojąco, to średnio rozciągam mięsień. Bardziej rozciągnę na ławce, powiedzmy czterdzieści pięć stopni. Biorę śmieszny ciężar, osiem kilogramów. Ym, ciężar osiem kilogramów, gdzie maks, jaki bym mógł tutaj użyć na jedno powtórzenie, prawdopodobnie byłby dwadzieścia pięć kilogramów, więc <clears throat> w sumie plus minus jedna trzecia. I teraz robię rotację barków i jak widzicie, one, one mogą o wiele bardziej się rozciągnąć niż na stojąco. Tak? Na stojąco najwyżej dotąd bym rozciągnął. Tutaj mi troszeczkę bardziej rozciąga i rotatory mamy zabezpieczone przed kontuzją o wiele lepiej dzięki temu. Pomaga też mi w jakiś sposób obracanie nadgarstków w tym. Przedramiona leciutko przeginam. Jeżeli widzicie ruch nadgarstka, to jest nie tylko rotację robi, ale też <clears throat> wyprost. Teraz przednie barki, pięć takich powolnych powtórzeń. Oczywiście to jest coś takiego ala przepompuj się krwią raczej niż, niż obudź jakieś jednostki motoryczne. Tutaj pozwalam się sobie też rozciągnąć tak mocno w stawie barkowym. Niby, że robię tricepsy. Te tricepsy praktycznie tego nie czują. Chodzi raczej o to, żeby dopiąć na górze. To to dopięcie dopiero się czuje. I na sam koniec sobie też taki rozruch w przedramionach oraz ramionach. Ludzie nie doceniają, ale w czasie wyciskania leżąc, nie dość, że bicepsy mogą być zaangażowane, to może się niechcący włączyć mięsień ramienny. Może dostać skurczu na dole. I ten skurcz na dole, na dole, czyli w, w czasie, na, na samym dole wyciskania leżąc, powoduje taki bardzo dyskomfort duży w łokciu i powoduje często faila po prostu. Więc co, jeżeli siłownia jest bardzo zajęta? Zajmujemy tylko ławkę. Reszta siłowni jest praktycznie zajęta przez ludzi, tak? Ale jeżeli gdziekolwiek jest drążek, podbiegamy do drążka, robimy jedno powtórzenie, no tam myślę, że zawsze jest wolne jakieś miejsce do podciągnięcia się. Możemy mieć sztangę na stojaku założoną i się podciągnąć na niej. Wycisnąć coś nad głowę, możemy byle jakie sztangielki wziąć sobie, zarzucić, wycisnąć. E, tam też ciężar siedemdziesiąt kilo. <clears throat> To jest mniej jak połowa maksa, powiedzmy.
Ehm, także to nie jest takie ważne, jaki ciężar weźmiecie, raczej aby po prostu coś było. I to jest efekt kumulacyjny. Jedyne, co zwiększamy ciężar, to jest wyciskanie leżąc. Teraz podbiegamy, gdzie coś jest wolne jakieś. Jeżeli ósemki nie są wolne, to siódemki pewnie są wolne, albo szóstki, albo dziewiątki, prawda? Także jeżeli by ósemki były zajęte, ja bym sobie spokojnie wziął co innego. Jeżeli taka gumka jest zajęta, to zaraz jakaś inna gumka jest wolna. A zresztą gumkę można sobie tanio kupić i trzymać w plecaku. Także taka kompleksowa rozgrzewka. Następnie wciskam sobie stoper, dwie minuty czekam, dokładam sobie dwadzieścia kilo, czy tam dziesięć procent i robię następną serię rozgrzewkową. I tak sobie się pnę. I robię to tylko do dwustu kilogramów mniej więcej. Od dwustu kilogramów robię już tylko wyciskanie leżąc. Czy powiedzmy to <laughs> sześćdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt kilo. Sześć takich obwodów wyjdzie, ale później dwieście, dwieście dwadzieścia i dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści kilo to już będą w serii samego wyciskania leżąc, gdzie już nie robię żadnych obwodów, już koncentruję się wyłącznie na samym wyciskaniu. Jedyne, co mogę tutaj zrobić troszeczkę inaczej, to em, powiedzmy zrobię dwieście, cofnę się z powrotem na, na sto osiemdziesiąt, zrobię dwieście dwadzieścia, cofnę się na sto osiemdziesiąt. Jeżeli się czuję niedogrzany, bo już powtarzać dwieście dwadzieścia to jest zbyt duży wysiłek. No i na przykład na dwieście trzydzieści dzisiaj planuję cztery powtórzenia zrobić, ale teraz trzeba sobie autoregulację czasem zrobić i jeżeli plany nie wychodzą, to skoryguje się ta liczba powtórzeń. Jeżeli będzie nagle się okaże, że, że nie jestem w stanie zrobić tych czterech powtórzeń, to nie będę nawet próbował, po prostu będę robił co mogę i, i wczuwał się w poziom energii, bo to jest taka autoregulacja, to nie jest trening instynktowny nawet, to jest każdy po prostu bardzo, bardzo łatwo wyczuje, czy może zrobić następne powtórzenie, czy nie, czy ma energię. Autoregulacja nie jest treningiem instynktownym, to jest ten sam trening, mamy na kartce zapisany, tylko że mamy opcję, że zrobisz tyle powtórzeń, ale opcja B, jak nie, nie masz tej energii na tyle powtórzeń, to co w zamian, nie? Bo czasem, czasem nie zrobię czterech powtórzeń, zrobię na przykład dwa i wiem, że na cztery nie starczy mi energii, ale wiem, że mam dużo siły, no to zrobię jeszcze jedną serię zamiast tego, zamiast jednego powtórzenia, to zrobię, albo dwóch powtórzeń, zrobię jeszcze jedną serię, dzięki temu mam jeszcze więcej objętości w treningu. Albo zrobię większy ciężar na jedno powtórzenie, to jest już autoregulacja, tak? Albo wycofam się po prostu zupełnie z, z treningu i pójdę do domu, to też jest autoregulacja. Chociaż nie polecam tego pójścia do domu. Polecam, żeby skończyć trening po prostu, choćby po łebkach zrobić wszystko, coś zapisaliśmy.
Bo w czasie tego robienia po łebkach może się okazać, że nagle energię odzyskaliśmy w magiczny sposób. Tak się zdarzało już nieraz, że to była taka chwilowa załamka i bardziej psychologiczne były podłoże tego, tej straty energii. Często jest coś takiego, że już czuję, że o, już nie mogę, nie mogę. Nagle zro- zrobiłem to, co miałem zrobić, najtrudniejsze tego dnia, najbardziej stresowy ciężar. Nagle energia mi wraca, tak? Także to jest bardziej psychologiczna energia niż, niż e, czysto fizjologiczne złoża A T P, C P i tak dalej. Także tyle na dzisiaj z mojej rozgrzewki. E, następny ciężar, jaki podnoszę, to już będzie e, taki, że już nie chcę, nic, nie chcę nic nagrywać, no to są jeszcze baby weights, tak? Ale e, później już jest pełna koncentracja i będę się starał po prostu nagrać ewentualnie do materiału serię główną, pokazać, co wyszło z tego całego <clears throat> obwodu. Tyle na razie. Siła.